Kilka lat temu pracowałem jako pomocnik pokładowy na Alasce. Od najmłodszych lat rodzice wpajali we mnie silny szacunek do pracy. Zawsze mówili, że ciężka praca prowadzi do największych zysków, więc naturalnie skłaniałem się ku karierze zgodnej z tą filozofią. Rybactwo na Alasce dodało do równania wysokie ryzyko. Zyski z kolei były jeszcze większe. Nie wyobrażałem sobie robienia czegokolwiek innego i planowałem pewnego dnia awansować do rangi kapitana. Ta historia rozgrywa się podczas mojego piątego sezonu łowienia krabów. Do tego czasu poznałem linę, poznałem wodę i byłem świadkiem kilku zgonów. Myślałem, że jestem przygotowany na wszystko. Byłem w błędzie. Na początku sezonu byliśmy piętnastoosobową załogą, licząc w to również mnie. Kiedy wróciliśmy na brzeg, ta liczba zmniejszyła się o połowę, a ja nie mogłem już nigdy postawić stopy w pobliżu oceanu. Płynąłem na Seaward Sara, statku, który miał już parę lat na karku, ale był znany ze swojej niezawodności. Dzięki temu, że jednostka przeszła kontrolę bezpieczeństwa, na początku tego roku nie miałem żadnych obaw, gdy opuszczaliśmy port ku zimnym wodom północnego Pacyfiku. Wspaniale było znowu być na morzu, z tą świeżą, słoną bryzą i wodami tak rozległymi, że w promieniu wielu kilometrów nie było widać nic poza błękitem. Morale było wysokie, a podekscytowanie związane z rozpoczęciem nowej podróży elektryzujące. Zawsze organizujemy przyjęcie w pierwszą i ostatnią noc. To była tradycja. Nawet kapitan dołączał, tańczył, śpiewał i pił. Pierwsze oznaki kłopotów zauważyliśmy już po dwóch dniach podróży. Seaward Sara przechylała się na prawą burtę. Nie znajdowała się pod niebezpiecznym kątem i po konsultacji z inżynierem statku kapitan stwierdził, że można bezpiecznie płynąć dalej w głąb północnego Pacyfiku.
Planował ją zrównoważyć, kiedy zaczniemy ładować kraby na pokłady ładunkowe. To proste. Przepełniamy ładunek na lewej burcie i odciążamy burtę prawą. Nie kwestionowałem planu. Wydawało się to rozsądne, a poza tym byłem tylko zwykłym majtkiem. Kapitan mógł mi naszczać do ust, powiedzieć, że to wino, a ja uśmiechałbym się i mówił, że tak jest. Tak to działa na morzu. Z upływem kolejnych dni podróży byłem coraz bardziej zaniepokojony. Przechył pogorszył się w ciągu następnego tygodnia. Zwiększył się od ledwo zauważalnego nachylenia na początku do momentu, gdzie moje łydki płonęły ze zmęczenia od walki przeciwko sile grawitacji. Wtedy kapitan zaczął wykonywać dużo telefonów. Nie słyszałem, co się dzieje, ale widziałem, jak krzyczy do słuchawki, a jego twarz stawała się coraz bardziej purpurowa i zła w miarę upływu dni. Powiedziano mi, że przeklina wszystkich, od producenta statku przez inspektorów po wykonawców, którzy ostatnio naprawiali jej kadłub. Powiedziano mi, że to zwykła praca. Pewnego wieczoru, kiedy większość z nas zebrała się w jadalni, trzymając talerze i szklanki, żeby te nie zsunęły się ze stołu, wpadł kapitan i oznajmił, że zawracamy. Nasze reakcje były mieszane. Niektórzy odczuwali ulgę, a inni rozczarowanie. Nikt nie wiedział, co to oznacza w kwestii zarobków, ani czy naprawę uda się przeprowadzić na czas, aby wrócić na morze przed końcem sezonu na krabę. Ja? Ja byłem jednym z tych, których ta wiadomość ucieszyła. Ogromny ocean, za którym tęskniłem od miesięcy, w miarę jak statek się przechylał, stawał się coraz bardziej niepokojący. Uświadomiłem sobie, jak daleko jestem od suchego lądu, od bezpieczeństwa. To miejsce nagle stało się klatką i chciałem się wydostać. Kiedy wracałem do kwater załogi, poczułem, jak Seward Sara się obraca i oparłem się o ścianę. Połączenie skrętu i przechyłu statku było fatalne dla mojego błędnika. Musiałem się położyć i dać sobie czas na dostosowanie się. Nie wiem, co by się stało, gdyby burza nie uderzyła później tej nocy. Czy Seward Sara popłynęłaby bezpiecznie do domu? Czy może przewróciła się po drodze?
Nigdy się tego nie dowiem, bo burza rzeczywiście uderzyła. Zdawała się nadejść znikąd, ledwie wyłapana przez radar, zanim jej fale i deszcz zaczęły uderzać w statek z furią rozgniewanego Posejdona. Seward Sara jęknęła z bólu, gdy jej przechył zwiększył się jeszcze bardziej. Drzwi się pootwierały, przedmioty pospadały i uderzyły mnie, gdy chwiejnym krokiem ruszyłem korytarzem w stronę pokładu. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, jak bardzo było źle, dopóki nie poczułem, że moje stopy dotykają ściany. Wtedy zrozumiałem, że ściana staje się podłogą. Byłem jeszcze w środku, kiedy usłyszałem wezwanie do opuszczenia statku. Byłem posiniaczony, oszołomiony i zdezorientowany. Skądś dostało się tyle wody, że byłem już przemoczony. Poczułem, jak czyjeś ręce chwytają mnie za ramię i pchają do przodu, kiedy zatrzymałem się, by wziąć oddech. Wiem, że w pewnym momencie założyłem kamizelkę ratunkową, ale nie potrafię powiedzieć, kiedy i jak to zrobiłem. Wszystko, co pamiętam, to surrealistyczne wrażenie, że grawitacja zmienia kierunek wewnątrz statku, widok wysokich fal oświetlonych błyskawicami na zewnątrz. Grzmot zagłuszył krzyki moich towarzyszy, ale widziałem, jak usiłują spuścić łódź ratunkową. Rzuciłem się w ich stronę, ale zanim zdążyłem złapać ich za ręce, poczułem, jak ściana lodowatej wody ciągnie mnie do poręczy. Druga fala sięgnęła ponad barierką i wciągnęła mnie do wody. Ból był nie do zniesienia. Nie tylko rzucało mną jak szmacianą lalką, ale przez wodę czułem, jakbym wtoczył się do kadzi z ruchomym piaskiem zrobionym z ostrych igieł. Nie wiedziałem, która strona jest górą, a która dołem, ale na szczęście kamizelka ratunkowa podniosła mnie z powrotem na wzburzoną powierzchnię. Woda dostała mi się do uszu, tłumiąc odgłosy burzy, a ja próbowałem wymachiwać rękami w nadziei na ratunek. Nie mogłem przestać wypluwać wszechogarniającej mnie zewsząd wody morskiej. To piekło trwało dłużej niż mam ochotę o tym myśleć. Po prostu wiem, że fala za falą ściągała mnie na dno, ale kamizelka zawsze wynosiła mnie na tyle długo, żebym mógł złapać oddech. Kiedy zamykam oczy, nawet po latach, nadal czuję nieubłagany atak fal mieszający się ze smakiem soli na moim języku.
Umrę. Byłem tego pewien. Albo nie biorąc oddechu wtedy, kiedy miałem szansę, albo topiąc się w momencie krzyczenia. Nagle poczułem szarpnięcie, a moje przerażenie wzmogło się dziesięciokrotnie, gdy wyobraziłem sobie, że jestem w paszczy węża morskiego, który ma mnie wciągnąć w głębiny oceanu. Szarpałem się desperacko, próbując uciec, tylko po to, by usłyszeć karcący mnie głos Grety. Przestań, próbuję cię wciągnąć. Greta wciągnęła mnie na szalupę ratunkową. Kiedy już znalazłem się nad krawędzią, wślizgnąłem się do środka, lądując w mokrej i zakrwawionej wodzie. Słyszałem wykrzykiwane do mnie rozkazy, ale wszystko, co mogłem zrobić, to zwinąć się w kłębek i czekać. Wiem, że inni byli czymś zajęci, ponieważ zaczęli wiosłować tak mocno, jak tylko mogli. Z perspektywy czasu myślę, że próbowali wydostać się z wiru tonącego statku. Burza minęła prawie tak szybko, jak się pojawiła. Ocean nie uspokoił się jeszcze do końca, ale fale trochę osłabły. Kiedy w końcu mogłem, usiadłem i spojrzałem na otoczenie. Znalazłem się w szalupie z siedmioma innymi członkami załogi. Wszystko, co pozostało z Seaward Sara, to bąbelki unoszące się z głębin oceanu. Jakimś cudem w naszym kierunku płynęła druga szalupa. Kiedy się połączyliśmy, z radością stwierdziliśmy, że wszyscy członkowie załogi przeżyli wywrócenie się statku. Kapitan, który był na drugiej tratwie, krzyknął przez wodę głębokim, donośnym głosem. Wysłaliśmy sygnał S O S, zanim statek zatonął. Mają nasze współrzędne. To nie potrwa długo. Miałem nadzieję, że miał rację, bo ręce trzęsły mi się z zimna i szybko wyczerpującej się adrenaliny. Związaliśmy ze sobą tratwę, dokonaliśmy inwentaryzacji naszych zapasów, żywności, środków pierwszej pomocy, a potem czekaliśmy. Teraz można by pomyśleć, że powinniśmy wiwatować, gdy światło pojawiło się na horyzoncie, że wszystkie ręce powinny zacząć wiosłować, machać, świętować. Zamiast tego zapadła nagła i śmiertelna cisza, gdy przeniknęła nas wspólna fala niepokoju.
Greta, John, Seraj, a nawet twarz kapitana były niepewne. Ten ostatni trzymał pistolet sygnałowy, ale jego palec jedynie nerwowo stukał w spust. Czasami, nie wiedząc dlaczego, masz złe przeczucia. Ludzie nazywają to szóstym zmysłem, ale myślę, że jest to prostsze. Myślę, że są niebezpieczeństwa, które czujesz od razu. Coś w rodzaju tego, jak możesz aktywnie analizować mowę ciała osoby, aby uzyskać więcej informacji niż gdybyś usłyszał same jej słowa. Nawet jeśli nie próbujesz, nadal podświadomie zauważasz małe oznaki dyskomfortu, złości lub pociągu do ciebie. To wrodzone, nabyte drogą ewolucji umiejętności. To, co wydaje nam się, że postrzegamy, jest tylko wierzchołkiem góry lodowej wszystkich informacji, które naprawdę przyjmuje nasze ciało. Mózg, nasza świadomość, skupia się na jednej rzeczy, ale nasz instynkt przetrwania dostrzega inne rozbieżności. Kiedy tak się dzieje, sygnalizuje niebezpieczeństwo, nie mówiąc dlaczego. Nie rusza się, szepnęła Greta. Trafiła w sedno. Połączyła kropki, przedstawiając nam przysłowiowy czerwony alarm. Kiedy to zrobiła, przez grupę przeszło coś w rodzaju niewypowiedzianego potwierdzenia, ponieważ jeden po drugim my też to podświadomie zauważyliśmy. Widzisz, były dwa problemy ze światłem. Pierwsze, najbliższy statek był oddalony o co najmniej kolejne pięć godzin, prawdopodobnie więcej, jeśli uderzył w tę samą burzę co my. Drugi, światło było idealnie nieruchome, utrzymywało się na tej samej wysokości i ani razu nie podskakiwało wraz z falą oceanu. Nie przeczesywało też wody, jak to się dzieje w przypadku poszukiwania ocalałych. Widzisz, światło pojawiło się o wiele za szybko, zaledwie pół godziny po przejściu burzy. Było bardzo mało prawdopodobne, aby w okolicy znajdował się nieznany statek. Wszyscy na morzu staraliśmy się mieć oko na siebie nawzajem, ponieważ na tak wzburzonych wodach wiedza, gdzie każdy się znajduje, jest kwestią życia i śmierci.
Tak, technicznie wszyscy ze sobą konkurujemy, ale trudno byłoby znaleźć marynarza, który nie byłby skłonny rzucić wszystkiego, by uratować innego w potrzebie. Istnieje kodeks honorowy, którego wszyscy przestrzegamy. Ale załóżmy, że to nieznany statek odpowiada na nasze wezwanie pomocy. Wciąż musieliśmy zmagać się z drugim problemem związanym z jego nienaturalnym bezruchem. Mój żołądek skurczył się, gdy zastanawiałem się, co to oznacza. Światło to zostało ustawione na pojedynczy punkt w bliskiej odległości. Świeciło... nie, pulsowało, ale ani razu nie poruszało się wokół żadnej osi tak jak powinno, gdyby przeszukiwało wodę w poszukiwaniu rozbitków. Nie ma statku na ziemi, który mógłby być tak stabilny na falach. Jedyne rozsądne wyjaśnienie to to, że mogliśmy patrzeć na helikopter Straży Przybrzeżnej, który zawisł idealnie w miejscu do tego niebezpiecznie nisko. Ale z drugiej strony, nawet gdyby został poderwany w chwili wysłania wezwania S O S, śmigłowiec nie dotarłby do nas tak szybko. Światło było niemożliwe. Światło wydawało się być groźne. Światło działało jak przynęta, prowokując nas, byśmy do niego podpłynęli. Huk eksplozji przywołał mnie do rzeczywistości, po czym nastąpił trzask gdzieś w górze. Kapitan wystrzelił jedną z flar. Ta zawisła w powietrzu, powoli sycząc w dół łukiem. Pamiętam, że byłem tak przerażony, iż wbiłem palce w łódź ratunkową. Strzał to jedno, ale mój strach był związany ze światłem. Tak bardzo się bałem, że teraz się zbliży, bo wiedziało już na pewno, gdzie jesteśmy. Bałem się tego światła bardziej niż czegokolwiek w całym moim życiu, ale na szczęście trzymało się z daleka. Wiosłować, rozkazał kapitan. Nikt się nie poruszył, nikt nawet nie oddychał. Wiosłujcie do cholery. John sięgnął po wiosło, ale Greta chwyciła go za przedramię i zatrzymała, potrząsając przecząco głową. Kapitan spojrzał na nas wybałuszonymi oczami. Przyjął autorytatywną postawę, ale nawet on nie był w stanie stłumić dreszczy strachu.
Jeśli ktoś kierował się logiką, miał rację. Powinniśmy kierować się w stronę światła. A jednak im dłużej wpatrywaliśmy się w niewzruszoną rzecz, tym bardziej nas to niepokoiło. To zabawne, jak coś tak prostego jak podskakiwanie w górę i w dół mogłoby załagodzić nasz niepokój. Ale światło tego nie zrobiło. Ani razu. W obliczu naszej niemej odmowy kapitan burknął i chwycił własne wiosło. Dobra, syknął. Płynę. Każdy mężczyzna lub kobieta zbyt tchórzliwy, by płynąć ze mną, może przenieść się na tratwę tchórzów. Wskazał na nas. Każdy, kto ma jaja, płynie ze mną. Musimy poinformować załogę, zanim odpłyną bez nas. Flara uderzyła w wodę i wypluła kilka dogasających iskier. Szczerze mówiąc, zdziwiłem się, widząc, jak kilku członków załogi wstaje. John i paru innych przeniosło się na tratwę kapitana. Równa liczba przeniosła się na tratwę tchórzów. Z pogardą wymalowaną na zgorzkniałej, zmęczonej morzem twarzy, kapitan przeciął dzielące nas liny i skierował swoją tratwę w stronę reflektora. Nawet kiedy odpływali, błagaliśmy ich, żeby tego nie robili. Ale to było tak, jakby zostali zarażeni brawurą. Słyszałem, jak śpiewają rytmicznie. Lewa, prawa, lewa, prawa. Dopóki nie stali się punktem na horyzoncie. Dziesięć minut po tym, jak głosy ucichły, w szacowanym czasie, w którym tratwa kapitana dopłynęłaby do światła, to nagle zniknęło. Kapitana, Johna i pozostałych pięciu członków załogi nigdy więcej nie widziano ani o nich nie słyszano. Tratwa nigdy się nie pojawiła. Dzieje się tak pomimo wyposażenia tratwy w urządzenie do śledzenia w sytuacjach awaryjnych. Samoloty wyposażone w tę samą technologię również zaginęły, więc możliwe, że te urządzenia śledzące nie są wiele warte. Wciąż mam koszmary na myśl, co by się ze mną stało, gdybyśmy poszli za kapitanem. Jeśli chodzi o nas, o ludzi z tratwy tchórzów, zajęło to siedem godzin, ale w końcu uratowała nas załoga Rose Shannon. Zgodnie z oczekiwaniami, burza opóźniła próby ratunku. Rozgrzali nas i przeczesali wody tam, gdzie ostatnio widzieliśmy tratwę kapitana, porzucając poszukiwania dopiero wtedy, gdy przybyła straż przybrzeżna i przejęła kontrolę nad akcją.
Tej nocy śniły mi się koszmary. Światło zbliżało się coraz bardziej i za każdym razem, gdy jego blask miał mnie uderzyć, czułem ciśnienie w głowie, jakby miała eksplodować. Do tego piekący ból na całej skórze. Potem budziłem się mokry od potu. Teraz pracuję jako kierowca ciężarówki. Na szczęście jest to praca lądowa. Jeżdżę przez wszelkiego rodzaju przerażające miejsca. Widziałem kilka rzeczy w tej pracy, ale nic nigdy nie przeraziło mnie bardziej niż światło, które ujrzałem tamtej strasznej nocy na Pacyfiku. Nie wiem, czy to z powodu braku zamknięcia sprawy tratwy kapitana, czy też moja podświadomość zobaczyła coś, o czym mój mózg czuł, że lepiej, żebym o tym nie wiedział. Nie wiem, nie lubię o tym myśleć. Teraz, kiedy to napisałem, myślę, że w pewnym sensie mogę wreszcie ruszyć dalej. Nadal utrzymuję kontakt z Gretą. Nadal tam pracuję. Propsy dla niej za powrót do tego zawodu. Obecnie jest kapitanem własnego statku. Nie mógłbym być szczęśliwszy, myśląc o tym, że się jej udało. Ale czasami, kiedy się spotykamy, opowiada o tamtej nocy i zawsze dodaje, że w tym samym rejonie zaginął inny statek. Myślę, że do teraz jest to już około pięć jednostek. Żadnych ocalałych, chociaż ostatnia transmisja jednego ze statków wspomniała o pojawieniu się światła na horyzoncie. Żeglarze zaczęli omijać to, co nazywają teraz Trójkątem Alaskańskim. Część mnie żałuje, że nie do końca wiem, co się tam dzieje, ale przede wszystkim cieszę się, że stoję na twardym gruncie, z dala od światła. Autor opowiadania Manen Lajset. Tłumaczenie i opracowanie opowiadania Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, BrutalDrop, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Alastor, Wojti dwa sześć dwa, Milkey Rainbow, NearDeath, Tomasz Kowalewski, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Stary Trześwy, Creppy Bunny, Magiczna Basia, Tomi Li Dżons oraz Dominik Polak. Do usłyszenia.